Witajcie widzowie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Tak, dzisiaj zrobimy sobie survival od samego początku, od drewna właśnie zaczynamy zbierać to. Okej. Musimy bardzo dużo zebrać tego drewna. Musimy mieć bardzo dużo fajnych itemów. Poszukajmy wioski, to może... To może będzie łatwiej, bo aż mi się nie chce zbierać tego całego drewna. Co ja zrobiłem? Nie. Aż tak się... Co ja zrobiłem, widzowie? Co ja zrobiłem? Nie wiem, możemy teraz poszukać wioski. Albo jakiegoś źródła z lawą, żeby mu mógł wyrzucić te itemy. O, akurat mamy lawę. Szlak. Papa, niepotrzebne kropki. Okej. No to co? Możemy poszukać... Co jest? Co jest? Płyta trzynaście się włączyła. Ale jak? Jakim cudem? Yy, widzowie, jakim cudem mogła włączyć się płyta trzynaście i reklama Coca-Coli? Dlaczego na tej wersji, co ja wcześniej grałem, nie było reklam? Dlaczego?
Dlaczego nie ma tych durnych re- Okej. Okej, nie wiedziałem, dlaczego mi się włączyła płyta trzynaście. Ale to było dziwne. O! Wioska. Ekstra. Jaskinia. O nie, toperek. Oj, widać zombiaka. Ile ich tu? Nie, pomocy. Pomocy, za dużo ich, ja mam tylko drewniane itemy. Gincie. Poczekajcie chwilę, widzowie, muszę zamknąć drzwi u mnie w pokoju. Za chwilę do was wrócę. Okej, już jestem z wami, widzowie. To trochę potrwało. Dobra, wejdziemy do tej jaskini. O, mamy zgniłe mięso. Przydałyby się pochodnie. Co jest? Znowu ta płyta trzynaście się włączyła. Nie czaję.
Już się boję tej płyty trzynaście. O, pająk elo. Ała, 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 ała. Dzięki, pająku, ty. Żeś mi zniszczył wszystkie moje. Żeś mi zniszczył ten. O, elo, pajączku. Króciutki pajączek na górze rynny był. Nagle przyszedł deszcz, w dół pajączka zmył. Dobra. Mniej gadania, więcej kopania. E, Czemu się włączyła jedenastka? Posłuchajmy. E, czemu się włączyła płyta jedenaście? Czy to jest jakby znak, że spotka mnie jakieś niebezpieczeństwo? Widzowie, co to może znaczyć? Ta płyta jedenaście i trzynaście. Co to może znaczyć? Widzowie.
Słyszę zombie osadników. O, i mamy żelazo. Okej, żelazo muszę wykopać kamiennym kilofem. Szybko go zrobię. Starczy mi na piecyk? Starczy. Coś czuję, że znowu płyta trzynaście się włączyła. O, i reklamy. Świetnie, jak ja kocham reklamy, no serio. Jeszcze jak mi się pomija? Jak to mi się pomija? Widzowie. Jest, nareszcie, nareszcie. Okej, jest ciąg dalszy już tej trzynastki. O, mamy następne żelazo. Dużo to do kominka. Okej, zrobię sobie już żelazny miecz. I teraz płyta muzyczna Kot się włączyła. O, co jest grane?
I do tego płyta trzynaście jeszcze? O kurde. Ja się boję tej płyty. O nie, no wziąłem trzy tarcze. Dlaczego? Naprawdę. Okej, ale i tak mam tarczę, więc to jest plus. Ja chciałem siekierkę sobie zrobić. Ale czemu te płyty się włączają? Ej, ja zawsze byłem w pobliżu jaskiń, tak? Kiedy te płyty się włączały, to jest gdzie było wyjście. O nie, noc jest. O, widać już krawędzi wioski. I szybko kończy mi się jedzenie. I to będzie mój domek. O. Wstawaj, kapłanie. Teraz ja chcę pospać. Tak? Rozumiemy się? What? O, jest. To się włączyła płyta Pixie. I płyta jedenaście, słyszycie to?
A, tych za kartofle handluję. Poszukajmy jakichś kartofli. Widzowie, jak się wymienimy z tym osadnikiem, to będzie koniec odcinka. Ej, nie, nie, no to pszenica. On handluje za marchewki. Ten za buraki. Ej, tam była jeszcze jedna wioska. Chyba ja, ja znam ten seed. I tam była chyba, już wiele razy grałem na tym ziarnie. I tam, z tego co pamiętam, tam była jeszcze jedna wioska. I tam powinny być buraki. To idziemy to zobaczyć. Przysięgam, jeśli wymienię się z osadnikiem chociaż jednym, no to będzie koniec odcinka. Tego odcinka. A tak w ogóle to zwiększę sobie render distance na tym. Właśnie. Zwiększyłem render distance. Zaraz będzie chyba widać tą wioskę. O, już widać. Strasznie nierówny teren jest.
Ła. O, mała krówka. Co tam byś chciała ode mnie? Yy, nic nie chcesz? To okej, sobie idź. Ej, co? Znowu płyta trzynaście. O, i mamy ziemniaki. Zwierzę... O, trujący ziemniak. Na szczęście idzie bez profesji farmer, nie ten. Jak mi tu nie przyjdzie, tylko... Ej, tu nie ma żadnej jaskini w pobliżu. Czemu mi się włączyła? To lecę do tamtej wioski. Się wymienić z zasobnikiem. Ile mam tych w ogóle? To jest czterdzieści cztery. On handlowo za dwadzieścia sześć. Oła, myślałem, że trafię do rzeki. Co jest? O, znowu płyta jedenaście. E, słyszeliście? I Cave dziewięć jeszcze. Ale to ty handlowałeś za te kartofle? O, wyłączyła się. Tak, to ty. Juhu, zobaczcie, co mam. Podstępni villagerowie. Zobaczcie, co ja mam. O nie, dalszy ciąg płyty jedenaście. Co jest? Nie tak głośno. Co jest? Za głośno! Za głośno! Za głośno!